Zaczęliśmy o tym rozmawiać jakieś dwa lata temu. Później trafiliśmy na działkę.
No i gdzieś na etapie właśnie poszukiwania tych możliwości budowy trafiliśmy właśnie na Dom Pełen Energii. W internecie prezentował się bardzo dobrze, miał dobre opinie, no więc zdecydowałem się skontaktować.
Myśmy pierwotnie rozważali dom szkieletowy ze względu na szybkość, natomiast mąż po rozmowie z panem Pawłem dowiedział się, jak szybko jesteśmy w stanie zrobić to z D P E. No to to nas bardzo mocno przekonało.
Do tradycyjnej technologii
I później tak. I bardzo nam się podobało to, że pan Paweł dawał nam różne opcje, ale jakby nie namawiał na, na, żadną, na żadne z tych rozwiązań, tylko po prostu pokazywał nam możliwości i, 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 i dawał wybór.
i wyliczenia.
Po wypełnieniu całej papierologii, no to zaczęło się drugiego czerwca tego roku. No i tak naprawdę od tego momentu to już poszło tak szybko, że myśmy się nie zdążyli obejrzeć.
Ja gdzieś tam w moich pierwotnych założeniach zakładałem, że jeżeli wystartujemy w czerwcu, to do końca roku dobrze będzie, jeżeli zdołamy zrobić stan zamknięty, a my tak naprawdę możemy zamknąć budowę dzisiaj, w tym sensie takim deweloperskim. Zostało nam wykończenie do zrobienia, tak. Więc poszło to naprawdę piorunem. Zdecydowanie polecamy Dom Pełen Energii, zresztą koleżance jednej nawet poleciłem tak faktycznie. Jest sporo ludzi, którzy chcieliby mieć własny dom, a nie mają do tego wiedzy i umiejętności, żeby wybudować czy skoordynować taką budowę samodzielnie.
I też czasu.
I też czasu. Potężną część obciążenia związanego z tym, z tą koordynacją i nadzorem takim, nazwijmy to technicznym nad budową, współpraca z D P E zdejmuje z barków inwestora.
Bardzo.
To jest nie do przecenienia.